Budzi się łąka, budzi się kolorowy świat motyli. Motyle ubarwiają nasz świat. To one od dziecięcych lat zachwycają swoimi kolorami, zdolnością latania i gracją, z jaką to robią. Rusałki, dostojki, przestrojniki to zazwyczaj pierwsze obserwacje lepidopterologiczne. To od nich może zacząć się nasza przygoda z motylami. Dostojka malinowiec, nazywany też perłowcem, to motyl sztandar naszej lepidopterofauny. Duży, kolorowy, występujący lokalnie w dużych ilościach, jest łatwy do obserwacji i skrywa wiele tajemnic. Warto zwrócić uwagę na aparaty gębowe motyli. To zakręcone niczym waltornie ssawki, którymi potrafią sięgać w głąb nektarodajnych kwiatów. Nie wszystkie perłowce są takie same. Czasem zdarzają się samice ubarwione szaro-oliwkowo, z odcieniem niebieskiego. To rzadka forma valesina.
Nektarodajne ostrożenia przyciągają kolejne gatunki. Tu rusałka kratnik w ciemnym ubarwieniu generacji letniej prezentuje swoje nowe skrzydła. Rusałki pawiki, mimo że nie są rzadkim gatunkiem, swymi oczami na skrzydłach wygrywają wszelkie konkursy piękności. W łąkowym gąszczu Osowej Góry kryje się dostojny paź królowej, który swymi kolorami zaprasza nas do egzotycznych podróży okraszonych niezwykłymi motylami, o których tak pięknie pisał mieszkający niegdyś w Puszczykowie podróżnik i pisarz Arkady Fiedler. Na kwiatach pojawiają się czerwończyki dukaciki, które mienią się jak złote monety w blasku południowego słońca. Na chwilę zatrzymajmy się nad godami polowców szachownic, które koncentrują się na suchych trawach w oczekiwaniu na partnerów. Kolejni goście odwiedzają kwiaty, wszędobylskie bielinki i wytrawni podróżnicy, rusałki osetniki. Dołącza do nich dostojka latonia. Mozaika siedlisk sprzyja ochronie motyli, zwłaszcza gdy ciągle jeszcze mamy tu półnaturalne łąki i pasy zadrzewień.
Aleje starych drzew skrywają też motyle aktywne w nocy. Tu schował się ogromny zawisak powojowiec, którego ssawka nektaru mierzy niemal 10 centymetrów. Na drzewach chętnie przesiadują też rusałki wierzbowce, które oczekują tu swych ukochanych. Sok dębów zwabił tu rusałki żałobniki i rusałki admirały. Na wilgotnych gruntowych drogach przesiadają motyle bytujące zwykle w koronach drzew, mieniaki tęczowce. Ich niebieska barwa wynika z budowy skrzydła i jest efektem odbicia światła od drobnych łusek. Łuskoskrzydłe, bo tak brzmi łacińska nazwa motyli, bierze się właśnie z unikatowego pokrycia skrzydeł. Wilgotny piach przyciąga pawiki i tajemnicze osadniki Megera. Na kwiatach wiciokrzewu chętnie przebywa rzadki motyl pokłonnik Kamila. W przydomowych petuniach nektaru zażywa fruczak gołąbek, zawisak, mylony czasem z kolibrami.
Uprawy roślin bobowatych i specjalnie siane kwietne pasy na polach w parku pomagają w ochronie motyli, karmią je i pozwalają na rozród. Kwietne okrajki to raj dla owadów, błonkówek, muchówek, chrząszczy i oczywiście naszych bohaterów, motyli. Owady mają trzy pary nóg, ale u rusałek jedne są niewykorzystywane. Udają one owada tylko z czterema odnóżami. Przestrojniki Jurtina są tu stałymi bywalcami. Do nektaru przyleciał niepozorny karłątek kniejnik. Skraje lasów i zadrzewień ujawniają kolejnych łuskoskrzydłych mieszkańców Wielkopolskiego Parku Narodowego. Do drobnych kwiatów zawitał rzadko widywany ogończyk, którego zlatany garnitur świadczy o wielu tygodniach w przestworzach.
Modliszka. Tu trzeba uważać. Wracamy na dukacikowe łąki i przydroża. Przywracane przyrodzie murawy szwedzkich gór znów przyciągają do siebie żarłoczne gąsienice pazi królowych. Rośliny selerowate, miejcie się na baczności. Modraszek korydon do swego rozrodu potrzebuje kserotermicznych wzgórz. Znajdują tu swoje miejsce także ikary i inne modraszki. Oprócz popularnych motyli dziennych na łąkowych kwiatach zobaczymy w parku lśniaki szmaragdki, spokrewnione z kraśnikami oraz przeplatki atalie i rzadkie cinksje.
Ogromna różnorodność motyli zaskakuje zmiennością. Oblaczki granatki z podrodziny niedźwiedziówkowatych udają motyle dzienne, jakby nie chciały należeć do ciem. Wnętrze lasów to dom osadnika Egeria, który lubuje się w światłocieniach sypiących się z koron drzew. W wilgoci turzycowisk kryje się rzadki czerwończyk nieparek, który z pewnością chciałby mieć kogoś do pary. Wśród leśnych trawach skrył się jeszcze strzępotek glicerion. Wielkie skrzydła motyli to wynalazek swoistej fotowoltaiki. Rusałka ceik właśnie ładuje ciepłem słońca swoje ciało, jak przystało na zmiennocieplne zwierzę.
Ziołorośla na skraju łąk kryją w sobie inkubatory motylich jaj i wielkie stołówki ich gąsienic. Gąsienice rusałek pawików, admirałów i kratników zajadają się pokrzywą. To nic, że parzy. Przy okazji mogą się schronić w nie swoim orężu. Gąsienice ceików żerują samotnie i w dodatku udają ptasie odchody. Największa tajemnica w przeobrażeniu motyli to etap poczwarki. To tam różnicują się komórki larwy, by ukazać światu piękno dojrzałego motyla. Poczwarka w przypominających suchy liść barwach kamufluje się w roślinności, by w końcu pozwolić na pierwszy lot ceikowi. Cud! Pęka osłona poczwarki, a z niej gramoli się nowe życie. Rozwija skrzydła, pompuje je i suszy, by za chwilę odlecieć po niezwykłym przeobrażeniu.
Jajo, gąsienica, poczwarka i imago. To przepis na motyla. I chwytanie ciepła w nowe skrzydła. Ochrona łąk motylowych to jedno z zadań parku. Bez koszenia i zebrania siana niżowe łąki zarosną krzewami i drzewami. To doprowadzi do utraty tak cennych siedlisk, bez których motyle nie dadzą sobie rady. Nadwarciańskie łąki to raj nie tylko dla motyli. To cenne siedliska przyrodnicze i wysoka bioróżnorodność. Podobnie jest w rejonie Trzcielińskiego Bagna. Zalewy nadwarciańskie kryją jeszcze w sobie rzadkie mieczyki dachówkowate.
Koszenie łąk na niżu to bardzo ważny proces w ochronie terenów otwartych, tak ważnych dla motyli. Gąsienica zmrocznika przytuliaka nie bardzo ukrywa się przed drapieżnikami. Jej ubarwienie może sugerować, że jest trująca. Czas motyli odchodzi wraz z ustępującą jesienią. Jedne przezimują w postaci jaj, inne jako poczwarki, a jeszcze inne jako imago. Warto przed zimowaniem nabrać jeszcze ciepła z ostatnich promieni słońca coraz krótszego dnia. Wielkopolski Park Narodowy ciągle jest domem dla motyli dziennych i nocnych. Od pospolitych latolistków, cytrynków czy bielinków bytomkowców po odbudowujące swą populację niestrzępy głogowce. Od kilku lat czekamy na gatunki, które już pukają do naszych bram. Jednym z nich jest paź żeglarz, który korzystając z inwazyjnej czeremchy amerykańskiej powiększa swój areał w Polsce. Nasza lepidopterologiczna wycieczka przez park dobiega końca. Ważne, by motyle, ptaki i inne gatunki roślin i zwierząt odnajdywały w parku swój bezpieczny dom.